Hej, cześć, siemanko, z tej strony Fall Guys. Dzisiaj sobie zrobimy przegląd sklepu i po prostu jakie mam różne skórki, patterny, face, uppery, lowery. Dobra. Sklep. Aplauz się opłaca kupić. I pumpkina może jeszcze. Nie opłaca się ogólnie tego. No, takie 3 na 10. Dobra, zrobimy sobie przegląd. Od koloru zaczniemy. Tu sobie będę tak przejeżdżać. Pokazywać. Dzisiaj myślę, że taki króciutki odcinek, bo już... O! Może takie dam witchki. Taką dam na witchki. Dobra. Takie... Możecie sobie... O nie, to jest lepsze jednak. Dobra. Ogólnie to dużo mam dosyć tych kolorków. Możecie sobie pooglądać. Zrobię sobie przegląd ten. Dzisiaj żadnej gierki nie zagramy. Po prostu zrobię wam przegląd tych kolorów i będzie, myślę, że dobrze. Dobra, patterny, bo może ktoś się zapyta w komentarzu, a pokaż ten, to już nagrywam taki odcinek, żeby było. Myślę, że 5 minut będzie mieć, nie dłużej. I też wam powiem, który mi się bardzo podoba, który nie. To, co mi się kiedyś bardzo podobało, bo tu nie widać za bardzo. Dobra. To jest git też. No i to sobie możecie zobaczyć. A tego nie widać tu. To też się opłaca kupić. I to. Dobra. Do face'ów. Wszystkie czarne buźki opłaca się kupić. W ogóle buźki się o wszystkie opłaca kupować. Bo one bardzo dużo dają i zmieniają. Dobra, zaczynam od pery. Górę. Ok. Tutaj Among Usa, to z tamtych sezonów koale się opłaca kupić. No. Można też taką pandę ładną. O, to, Gato Roboto. Tego też się opłacało kupić. No, Witchkę oczywiście każdy musi mieć obowiązkowo. O, ten jest git. Jeden z lepszych. Kurczaka też, jak ktoś chce. Bananka, oczywiście trzeba. No i myślę, że z tego... O, tego też można, bardzo fajny. Rainbowa też można, też jest super. Sonika, Sonic też się opłaca. Dobra. O, no, Tukana też trzeba. No i Witchkę też. Dobra, lowery. Lowery, Among Us, o, od Beanbota, ale to jest za 100 winów chyba, czy jakoś tak. No to jest od królika, od koali to wiadomo.
No, o, tutaj pandy. To się bardzo, fish tanka się opłaca kupić. On jest bardzo dobry, fajny. O, ten gat od Gato Roboto. Od jednej Godzilli, od Witchki tutaj. Trzeba mieć oczywiście. No i to by było na tyle. Dzisiaj króciutki odcinek. Nic nie będę długiego nagrywać. O, tutaj od drugiej Witchki. Teraz jeszcze te sobie przeglądam. Idziemy taki, taki, taki. Myślę, że jutro dłuższy będzie odcinek. Chciałem dzisiaj, ale jednak nie mogę. Zapomniałem troszeczkę nagrać. No i dobra. No, takie. No tu każdy widzi sobie interfejsy. To myślę, że ciekawe nawet nie jest. Mogę sobie tak przeskipnąć. Dobra, nickname'y. Ja mam tryharda ustawionego, choć też fajnie jest parkura mieć kupionego. Hexagood i tyle. Dobra. To ja już się chyba... O, to. To się też w sumie popłaca pozbierać na to. Dobra. To ja się już będę chyba z wami żegnać. No dobra, to nie wiem, dzisiaj bardzo krótki odcinek, przepraszam was za to, ale no niestety czasem tak bywa, bo naprawdę mówię wam, że jutro będzie z Minecrafta co najmniej pół godziny. To ja już się będę z wami żegnać. Nara.